Pierwsze podstawowe zadanie dla naszych zespołów ludzkich, jak i również naszej organizacji jest to, aby wspólnie reprezentować polskie przetwórstwo, polską hodowlę wobec urzędów państwowych i walczyć o to, żeby nie ograniczali nam naszych działań, które wielokrotnie mamy przypadki z przeszłości, takie miejsce miały. Dzięki temu, że będziemy wspólnie razem kreować naszą hodowlaną, przetwórczą politykę, będzie nam łatwiej przekonać decydentów, aby nie ograniczyli nam naszych istnień, bo to jest dla nas dzisiaj najważniejszą rolą. Dzięki takiej, takiemu porozumieniu będziemy mogli reprezentować szeroko pojętą branżę hodowlaną, jak i również przetwórczą mocniej, stabilniej i pewniej.
Przede wszystkim w dobie zmieniającej się rzeczywistości i coraz większego ataku na polskie i europejskie rolnictwo nie ma innego wyjścia, jak tylko jednoczyć się, jednoczyć siły, bo tylko zjednoczeni jesteśmy w stanie em, oprzeć się tym ogromnym e, atakom i problemom, z którymi dzisiaj mierzy się polskie rolnictwo i polska przetwórczość. Za wschodnią granicą jest wojna, w związku z tym e, różne niekontrolowane napływy towarów z Ukrainy, które bardzo mocno oddziaływują na polską gospodarkę, ale też niewłaściwe, dyplomatycznie mówiąc, podejście urzędników do polskiego rolnictwa i polskich przedsiębiorców rolnych sprawia to, że takie porozumienia, pomiędzy, jak na przykład pomiędzy U P E M I a Instytutem Gospodarki Rolnej, są niezbędne do tego, żebyśmy razem wspólnie mogli kreować rzeczywistość polskich przetwórców, polskich rolników i godnie ich reprezentować przed urzędami, czy też w kreowaniu wizerunku w oczach opinii publicznej.
Po podpisaniu takiego porozumienia będziemy mogli razem kreować politykę informacyjną, o której wspomniał tutaj kolega, tak aby on, ona docierała do każdego z naszego zakresu działań, żeby mogli oni wiedzieć więcej, bo w wielu wypadkach niewiedza powoduje brak reakcji. Ta, to porozumienie ma za, za cel nieść w sobie tą właśnie przekaz informacji do wielu innych, jeszcze do tej pory niepoinformowanych hodowców, przetwórców, że warto działać wspólnie, że warto właśnie poprzez takie działania, jak robi Instytut czy też U P E M I, łączyć siły i bronić istnienia wspaniałych polskich hodowców i polskich przetwórców. To jest wielka gra, którą mamy teraz codziennie, z którą mamy teraz codziennie do czynienia. Każdy mówi to, co chce i nikt nie ma prawa mu tego zabraniać. Ale jeżeli my będziemy mówili, że to, co mówią źle o branży, źle o, o, o hodowcach, źle o przetwórstwie, źle w ogóle o produktach rolno-spożywczych, będziemy mówili, że to jest nieprawda i będziemy podnosili swój głos To będziemy słyszalni, będziemy zauważalni, bo jeżeli nie będziemy, bo jeżeli będziemy cicho, to będziemy pomału redukowani z rynku. Musimy powiedzieć stop takim dezinformacjom, stop takim koniunkturalnym zagraniom innych organizacji, w cudzysłowie zielonych, którzy za cel swój własny mają likwidację w ogóle polski, polskiego i europejskiego hodowcy, przetwórcy i nie wiemy, i nie wiemy co dalej. Świat się zmienia i musimy walczyć tak, aby nam nikt naszego istnienia nie zabraniał i nie, nie zabierał, bo to jest nasze życie, nasz status i walczmy o to. Mam nadzieję, że teraz wspólnie będziemy to, to nam łatwiej i, i będziemy parli do przodu tak, aby przez następne kolejne dziesięciolecia nie zabrakło nam żywności, dobrej żywności, dobrej jakościowej żywności, żeby polski hodowca czuł się bezpiecznie, tak samo jak i polski przetwórca.
Pamiętać należy, że jako Instytut Gospodarki Rolnej od dawna próbujemy komunikować rolników, bo dzisiaj przyszedł najwyższy czas, żeby zmienić komunikowanie przetwórstwa rolnego i w ogóle produkcji rolnej. Nasi oponenci to są osoby zdeterminowane do tego, żeby oczerniać nas w oczach opinii publicznej i bezwzględnie wykorzystują do tego nowoczesne narzędzia. My również powinniśmy takie narzędzia wykorzystywać, tym bardziej, że jesteśmy w ich posiadaniu. Mamy świetnych specjalistów, którzy umieją się poruszać w świecie medialnym. Bardzo istotnym jest to, że w ramach Instytutu Gospodarki Rolnej tworzymy międzynarodową platformę Zjednoczonego Rolnictwa United Agri. Więc na tej platformie, czy poprzez tą platformę, razem z, z organizacją UPEMI, Instytutem Gospodarki Rolnej, mam nadzieję, że będziemy wspólnie walczyć o bezpieczeństwo żywnościowe nie tylko w Polsce, ale i w Europie, bo to w końcu takie jest nasze zadanie, żebyśmy wykorzystywali wszystkie środki, jakimi dysponujemy i wszystkie możliwości, jakimi dysponujemy, żeby chronić polskiego konsumenta i polskiego rolnika yy, i zapewnić bezpieczeństwo żywnościowe.